Dzień dobry, dzień dobry. Idziemy dzisiaj zobaczyć na targ w Baška Voda.
czterdzieści kuna figi.
Mhm. Kilogram czterdzieści kun.
Dobry dan. Dobry.
Mhm.
trzydzieści kun.
Jaka fasolka? Ona chyba jest już nie, do, nie nadaje się już.
No. Pasowanie. Ale ona ma taki kolor, widzisz?
Myślisz?
Tak, to jest taki kolor, widzisz?
Aha.
Ona nie jest wyschnięta, ona jest dobra. Ona po prostu ma taki kolor.
Faktycznie. Taka fioletowa. Ciekawa, jak smakuje.
Takie śmieli.
No, ciekawe, czy można euro płacić. Domacie. Patrz, pisze domacie. Domacia nektaryna. Breskwa. Mm.
Można euro płacić?
Wszystko. O, można.
Może.
Dobrze, to przejdziemy dookoła i przyjdziemy.
Może. To byśmy arbuza wzięli.
No. To idziemy dookoła. Super.
Kukurydza jest.
Kukurydzę moglibyśmy kupić.
No.
To wrócimy tam. Popatrzmy, figi. Figi zrywamy z drzewa, tylko tutaj no nie ma gdzie za bardzo. Pomidorki jakie? osiemnaście kun kilogram. Arbuzy. Mm.
A tutaj ładny czosnek duży, a ja taki malutki kupiłem.
dwadzieścia kun. To dwanaście złotych kilogram. Ziemniaczki sześć kun. A to są chyba cukinie.
Cukinie, mhm.
Takie jasnozielone. No u nas są tylko te ciemnozielone.
A ja myślę, że tu od słońca może one taki kolor mają.
No może. Pokażę z bliska, jakie jasne są. Ogórki kiszone bym zjadła. piętnaście kun kilogram gruntowe. Arbuziki, proszę, jakie piękne. Domacie groźdy.
A te ładne figi.
Wszystko to macie. Mhm.
Po ile figi? czterdzieści.
czterdzieści kun. Jabłka piętnaście kun, brzoskwinki dwadzieścia kun. Cebulka mówiłam. dziesięć kun. Pomidorki jakie ładne. Mm. Ziemniaczki, papryka. Tu cebuli full. <laughs>
Głównie ziemniaki, cebula, pomidory.
Ale te pomidory trochę wyglądają jak marketowe.
Tak, te są fajne, popatrz.
No te.
Te są fajne.
Mhm. A te takie kanciaste, nie?
Mhm.
Poukładane jakby... No nie wiem, może się mylę.
No te są ładne pomidory.
Mhm.
O, tak czosnek powinniśmy zakupić.
Ale malutki ten targ, spodziewałam się większy, że będzie. No ciekawe, ile taki czosnek.
Ile taki coś kosztuje.
Fajny.
Ale byśmy sobie powiesili w kuchni.
Super.
To byśmy mieli na ten, na yy, wampiry.
<laughs>
A co tu nikogo nie ma?
Zakładasz, że u nas są wampiry?
Nie wiem, na wszelki wypadek.
Ale to też jest fajne. Patrzcie. Chcecie wiedzieć, ile to kosztuje? Papryczka i czosnek. Halo? Kto tu obsługuje?
Dodaje się.
Pani?
Ile takie coś? A zważyć trzeba.
A, zważyć trzeba, widzicie. To interesuje nas ten czosnek i
A. I taka
I
papryka.
papryka, tak.
Tak.
paprika može. Jedan, uh, ja mislim to dođe on oko sto kuna.
Ile kosztuje?
Po sto kuna takie coś.
Tako, jedan češnjak.
Aha, sto kuna.
Jedna takie coś sto kuna.
E.
A papryka ile tak mniej więcej?
Też.
Paprika četrdeset.
czterdzieści.
czterdzieści kuna. Mhm. Tak mniej więcej.
Ale to jest fajne.
Mhm. I to na wagę się kupuje.
O, to se ne važe, to, to je četrdeset kuna.
Aha, czterdzieści kuna.
Aha, czterdzieści kuna.
Mhm. A fajne.
No, fajne.
Može?
Pomyśl, pomyślimy. A można euro płacić?
A dok vi...
Można, można.
Možete, možete.
Można.
Mhm.
Kurczę. A po ile euro?
A sedam tri.
siedem trzy. siedem pięć to weźmiemy oba. Dwa byśmy wzięli? Ten, ten czosnek bierzemy, czy...
Dva, jel?
No możemy wziąć.
Dobra, jak po siedem pięć euro to weźmiemy oba.
Koliko? Dva? Jedan ili dva česnaka?
Jeden czosnek, jeden czosnek. Ale to byśmy wzięli i to. Ale euro po siedem pięć.
Ok, ok. Dobro, ajde.
Dobra. <laughs>
Stówę od razu wymienimy.
No dobra.
To będzie sto czterdzieści kuna.
Mhm. Proszę, cukinie są też ciemne. No to fajny kurs mamy, siedem pięć, widzicie? Na targu właśnie trzeba. W jednym z poprzednich odcinków wspominałam coś na ten temat. Dobrze, to Piotrek się tam rozliczy.
Ale ja mam
O, coś tam jest problem.
siedemset pięćdziesiąt kuna. Nie ma pani.
Nie.
Nemam, nemam ja toliko. Vi to razmijenite pa onda dođite.
Dobra, dobra.
Nie masz tu.
Nie ma pani sobie wydać. Jak widzicie, przychodzi się ze stówką i...
Szkoda. No to nie mamy czosnku, ale wiecie, sto kun czosnek, czterdzieści kun papryczka. Chcieliśmy. Kukurydza. O, te pomidorki są na pewno domacie.
O, to macie pomidorki. To widać od razu.
To widać od razu. Fasolka czterdzieści kun, ale zjadłabym. Fasolkę bym zjadła.
Papryka.
Mhm. Mhm.
Winogron.
Brzoskwinki. Od razu mi się pani Zofia przypomina. A taki worek trzydzieści kun. A ile tutaj jest? No z pół kilo tutaj będzie, myślę. trzydzieści kun. Winogron ładny.
To jest oliwa, tak? czterdzieści pięć kun. Ta oliwa. Mhm. A ta duża? Nie, nie ma ceny. Nie ma ceny tej dużej.
Tutaj też to macie. O, te pomidory fajne.
Mhm. Ładne. Jakie fajne. Oliwa osiemdziesiąt kun, siedemdziesiąt mniejsza. My to mamy przygody. <laughs> Kupiliśmy trochę, no i tak u każdego po trochę kupowaliśmy. Euro wymieniliśmy po siedem trzy w końcu, bo tamta pani nie chciała stu euro wymienić, co widzieliście, siedem pięć. Za dużo jej było, więc wymieniliśmy u innej dychę. No i mieliśmy w sumie siedemset trzydzieści kun. <laughs> Więc za siedemset trzydzieści kun pokażę wam, co kupiliśmy w domu. Ale na koniec jeszcze postanowiliśmy pomidorki, y, kupić.
siedemdziesiąt trzy i tak mówię.
A co powiedziałam?
siedemset trzydzieści.
No dobrze, zawyżyłam. <laughs> Bez zera. Więc na koniec jeszcze tam dwie rzeczy kupiliśmy, trzy w sumie. I zabrakło nam trzech kun. <laughs> Zostało nam dwadzieścia na styk. I tam był pan, który dobrze mówi po polsku. Nie wiem, czy nie Polak, ale chyba nie.
Może być, nie wiem.
No taki, no, po chorwacku i po polsku dobrze mówił.
No ale bardzo dobrze mówi.
I mówi w końcu, już się śmiejemy, pani mówi, doniesiecie te trzy kuny. Mówimy, no pewnie, ona się śmieje, ja mam wszystko na kamerach, widzę, <laughs> to musicie donieść te trzy kuny.
Tak.
Mówi, no pewnie, kawałek tutaj obok mieszkamy, doniesiemy te kuny. A pan mówi, nie musicie, ja za was zapłacę te trzy kuny. <laughs> Także się pośmialiśmy się, no już nie nagrywałam, szkoda, ale było śmiesznie. Mamy jakieś takie szczęście, dar do ludzi.
Tak, i teraz to wszystkie zakupy za dziesięć euro.
<laughs> Za dziesięć euro można powiedzieć.
Tak, to wszystko za dziesięć euro.
Rozłożymy na stole i pokażemy, co mamy za dziesięć euro.
Tak.
I tak wyglądają nasze zakupy za dziesięć euro, także no ceny poszły w górę, trzeba przyznać.
Tak, tak. Ja chciałem tylko dodać, że w sumie ceny wszędzie są takie same, czy na łódce, czy na bazarze, czy w sklepie. Różni się tylko to, ile euro stoi, różnica kursu, bo na łódce siedem zero, a tutaj już siedem trzy można na targu uzyskać.
Także zakupy udane.